Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. Dzisiejszy film został nagrany w ramach dotacji celowej dla powiatu zgierskiego, a opowiem w nim Państwu o umowie zawartej przed notariuszem. Szanowni Państwo, obowiązek łożenia środków finansowych na rzecz dziecka jest jednym z podstawowych obowiązków każdego rodzica. Gdy między rodzicami jest spór w tej kwestii lub jeden z nich uchyla się od tego obowiązku, niezbędne jest złożenie pozwu o alimenty do sądu. Są jednak takie sytuacje, gdy rodzice są skłonni do ugodowego zakończenia sprawy bez sądu i chcą formalnie uregulować tę kwestię. Taką możliwość daje umowa alimentacyjna zawierana przed notariuszem. Warunkiem takiej umowy jest zgoda obojga rodziców co do jej elementów, co do wysokości alimentów na poszczególne dzieci, czyli kwoty mogą być różne na każde z dzieci. Dzieci mogą być na przykład w różnym wieku lub mieć różne potrzeby. Co do sposobu i terminu płatności alimentów. Należy pamiętać, że umowa taka reguluje wyłącznie kwestie finansowe, nie reguluje innych obowiązków rodzica związanych z wychowaniem i opieką nad dzieckiem. Jest ona dobrym rozwiązaniem, gdy rodzice chcą ugodowo załatwić tę sprawę, gdy są w stanie się porozumieć w tej kwestii i nie chcą, aby sprawę rozstrzygał sąd. Często w długim postępowaniu sądowym. Wtedy, gdy obie strony chcą, aby zawarta między nimi ugoda, czyli umowa, była efektem porozumienia i jednocześnie wyrazem ich dobrej woli. Pozwala to zdecydowanie skrócić czas, który trzeba byłoby poświęcić na postępowanie sądowe. I oczywiście eliminuje stres z nim związany. Umowa alimentacyjna u notariusza to rozwiązanie koncyliacyjne, czyli stanowiące próbę ugodowego rozstrzygnięcia sytuacji. Dłużnik alimentacyjny, czyli rodzic zobowiązany do zapłaty alimentów, w umowie dobrowolnie poddaje się egzekucji świadczeń alimentacyjnych. W ramach tej czynności oczywiście zostaje sporządzony akt notarialny przez notariusza. Należy pamiętać, że umowa zawarta w takiej formie ma taką samą moc prawną jak wyrok sądu, czyli jest tytułem egzekucyjnym, na podstawie którego, oczywiście po uzyskaniu jedynie klauzuli wykonalności przez sąd, można wystąpić do komornika sądowego o wszczęcie postępowania egzekucyjnego w przypadku, gdyby rodzic zobowiązany do alimentów ich nie płacił.
W umowie alimentacyjnej można również umieścić postanowienia, czy i w jakiej formie dopuszczalne są zmiany kwot alimentów bez konieczności ponownego zawierania czy zmiany umowy alimentacyjnej, na przykład wzrost o określoną kwotę bądź procent w każdym kolejnym roku kalendarzowym. W umowie musi się znaleźć informacja, kiedy wygasają jej postanowienia, czyli kiedy ta umowa się kończy. Jakie są opłaty za sporządzenie tej umowy? Taksę notarialną reguluje rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości w sprawie maksymalnych stawek taksy notarialnej i ta taksa zależy od wysokości alimentów i od okresu alimentowania. Po ostateczną wycenę należy zgłosić się bezpośrednio do kancelarii notarialnej, wtedy notariusz wyliczy, jaka byłaby taksa notarialna. Szanowni Państwo, dobre rozwiązanie, ugodowe, mniej stresujące i bardzo szybkie. Ta umowa pozwala Państwu na sformalizowanie wysokości alimentów i sposobu ich zapłaty bez konieczności postępowania sądowego. W przypadku problemów prawnych, potrzeby pomocy zapraszamy do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Na stronie ministerstwa znajdziecie Państwo dane do wszystkich punktów w całej Polsce. Pomoc jest nieodpłatna i nie zależy od miejsca zamieszkania, należy się jedynie zapisać. Serdecznie Państwa zapraszam, a dzisiaj dziękuję za uwagę.